Hej guys, witam Was w kolejnym odcinku Co jem w ciągu dnia, aby nie przyjebać. Ale dzisiaj to nie będzie aby nie przyjebać, tylko aby bardziej wersja wejść w jesień z przytupem. I tak więc szykujcie się na jabłka w 70 formach, na dynię oczywiście. No i to wszystko będzie też, wiadomo, posypane chrupiącymi orzechami, pysznymi różnymi innymi dodatkami i ciastem francuskim w ogóle. Już mi zaczyna ślina lecieć, więc przechodzimy do śniadania. Ostatnio wjechała mi nowa śniadaniowa faza, czyli jestem teraz... Kim ja teraz jestem? Paściarą rybiarą. O, <laughs> jestem teraz paściara rybiara, a praktycznie codziennie jem na śniadanie jakąś pastę rybną, głównie z łososia, bo uwielbiam tę rybę, ale Wy zaczęliście mi też w komentarzach podrzucać swoje przepisy, na przykład na pastę z tuńczyka. No i dzisiaj przetestuję ten przepis pierwszy raz. Dodam też, że tuńczyk jest świetną rybą, ponieważ ma mnóstwo białka, ale też bardzo mało kalorii. Więc jeżeli szukacie jakiegoś sposobu, aby się na maksa najeść i nasycić na długo właśnie potężną ilością białka, to taka mała puszka tej tuńczyka poniżej 100 kalorii to jest naprawdę świetna, świetna, świetna sprawa. Mam taki ślinotok, wybaczcie, <laughs> że mi się język plącze. Bardzo lubię jeść duże, syte śniadania, dlatego robię pastę z całej puszki tuńczyka i z całego twarożku grani. Na początku wrzuciłam połowę, ale potem jeszcze dorzuciłam resztę, dlatego nie widzicie tego na filmie. Ale no, stwierdziłam, że połowa to za mało. Dodałam też trochę skyru, soli, pieprzu oraz soku z cytryny.
Thinking about what we've been through. The world can be alone.
I na koniec bardzo dużą ilość cebuli dymki. Tutaj oczywiście szczypiorek też będzie super.
I found you. Now I got someone to embrace.
Do tego zrobiłam też jajecznicę z dwóch jajek. Oczywiście jajka możecie dodać do pasty, też będzie super, ale ja akurat wolę mieć to osobno.
Don't you hear the times are coming? 'Cause I feel it so strong. I've been on hold.
W ostatnim odcinku miałam trochę problemy z liczeniem kalorii, bo się po prostu podczas gotowania strasznie rozproszyłam i nic tam dla Was nie policzyłam, dlatego tym razem będę się pilnować i to śniadanie ma 605 kalorii i 58 gramów białka, co jest po prostu fantastyczne. I nie dość, że ostatnio mam mega smaka na pasty rybne, to jeszcze właśnie to, jak wspaniale pomagają podbić białko, to jest no po prostu wow.
Wypas, naprawdę. Ja w ogóle wczoraj kupiłam sobie taką bułkę orkiszową z Lidla. Bardzo fajna, ma naprawdę takie duże, chrupiące ziarna, pestki dyni, jakieś tutaj siemię lniane, mega spoko. No i w szklance popijam zakwas z buraka, w zasadzie z marchewki i z buraka, z olini, bo ostatnio mam jakieś trochę problemy z układem odpornościowym, w sensie w październiku byłam chora chyba z 2 tygodnie łącznie i cały czas chodzę ostatnio, wiecie, taka jakby lekko podchorowana, więc stwierdziłam, że do słonych śniadań wracam do picia zakwasu regularnie, a nie tylko tak z doskoku i właśnie pół szklanki wlatuję teraz codziennie i mam nadzieję, że moje ciało się jakoś tak wzmocni. Kurczę, no nie wiem, jakoś, no wiecie, nie cierpię chorować, po prostu nie cierpię. A właśnie ostatnio mam gorszy czas jakiś taki. Ale to jest pyszne. Mam tak dużo tej pasty, że nie jestem w stanie jej zmieścić na całą bułkę, więc będę to dojadać. Stąd, bo kurczę nie mogę, nie można marnować białka, no takiego pysznego i w ogóle. Ale chyba muszę sobie znaleźć większą bułkę. Zabierzemy się teraz za zrobienie deseru. Dzisiaj na deser wjadą apple pie, takie jak w McDonaldzie, ale 1000 razy lepsze. No i też kalorycznie będzie wow, ponieważ jedno ciastko będzie miało około 160 kalorii, więc myślę, że każdy, czy na redukcji, czy na masie, czy mała kobietka, czy wielki chłop, każdy wciśnie przynajmniej jedno, ewentualnie 6 takich ciastek <laughs> w swoją dzienną rozpiskę. Ale zanim jeszcze zabierzemy się za ciastka, to rozgrzewam piekarnik, kroję bardzo dużą ilość dyni i wstawiam tę dynię do pieczenia. Posypałam ją taką przyprawą z kamisa do dań z dyni. Przyprawa jest przepyszna, pasuje do sałatek, do zup, więc bardzo polecam. No i piekę taką dużą ilość dyni, dlatego że dzisiaj chcę zrobić sałatkę też dla mnie, dla Michała, a jutro chcę zrobić taką wielką zupę krem. No i właśnie na tym raz rozgrzanym piekarniku zrobimy teraz dynię, ciastka i wiecie, jedno rozgrzewanie, dwie pieczenie na jednym ogniu, te sprawy. Dynia w piekarniku, więc zabieram się za zrobienie farszu do apple pie'ów. Kroję w drobną kostkę dwie duże szare renety. Ta odmiana jabłek jest bardzo kwaśna i dosyć twarda, więc świetnie zachowuje się w ciastkach i wypiekach. Bardzo polecam. Następnie wrzucam te jabłka na podgrzane masło. Od razu doprawiam je szczyptą soli, porządną ilością cynamonu i erytrytolem, który jest świetnym zamiennikiem cukru, ma 0 kalorii, ogólnie bardzo lubię i polecam. Dodaję też trochę cukru wanilinowego i łyżkę skrobi ziemniaczanej, która wchłonie sok wyciekający z jabłek i sprawi, że farsz będzie gęstszy i bardziej kiślowy. Na to wszystko jeszcze sok z połowy cytryny, skórka z całej cytryny, no i daję temu mniej więcej 10-15 minut na patelni, a następnie odstawiam farsz do ostygnięcia.
Następnie zabieram się za składanie ciastek, bełtam jedno jajko w misce. Kroję gotowe ciasto francuskie na 8 równych części, no i zaczynam nakładać łyżkę farszu na kawałek ciasta. Brzegi każdego kawałka smaruję jajkiem, żeby się łatwiej sklejały i zaczynam kształtować sobie ciastka w dłoni. Składam je, lekko uciskam. Zanim położę ciastka na papier, to jeszcze mocniej zagniatam brzegi widelcem. Dzięki temu się lepiej trzymają i też troszkę ładniej wyglądają. Górę oczywiście znowu maluję jajkiem, posypuję cukrem wanilinowym dla dodatkowej chrupkości, no i robię takie małe dziurki, żeby para miała gdzie uciekać, no i żeby ciastka, wiecie, nie popękały. Następnie wstawiam do piekarnika na około 35 minut na 180 stopni i gotowe. Tym razem zrobiłam jakoś za dużo farszu, więc resztę przekładam do pudełka i będzie na później do różnych przekąsek. Uuu, jak ładnie. Dobra, ciastka upieczone, więc będę się powoli zabierać za robienie obiadu. No i w tym czasie sobie tutaj jedno ciastko tak na test zjem. Czy nie jest trujące, wiecie, to są ważne sprawy, takie rzeczy trzeba badać. No i dzisiaj zrobimy sobie, w ogóle znowu mam ślinotok, przepraszam Was. Dzisiaj chcę Wam pokazać sałatkę z jabłkiem i dynią. I ja wiem, że Wy sobie pewnie teraz myślicie, że oh my god, znowu sałatka. Sałatki są takie nudne. Ja sobie sałatek nigdy nie robię i takie tam, ale promise, musicie tę sałatkę zjeść, spróbować, weźcie sobie ją do pracy, do szkoły, bo to jest dosłownie smak jesieni zamknięty w jednym daniu. I czegoś tak pysznego, pełnego przypraw, smaku, ale też lekkości, kwasu, słodyczy naraz to myślę, że dawno nie jedliście. Tak więc zapraszam i proszę się tutaj jeszcze nie uprzedzać do niej, <laughs> bo będzie super. Oj.
Ciastka wyszły oczywiście pyszne. Zaczynam od przygotowania delikatnego miodowego sosu. Daję łyżeczkę miodu, łyżeczkę oliwy, dużo soku z cytryny oraz porządną szczyptę soli. Następnie składam roszponkę, rukolę, ogórka i jabłko oraz ser grecki i orzechy w jedną sałatkę. Polewam to dressingiem, wykańczam chrupiącymi grzankami od Kamisa. Na to jeszcze pyszna, korzenna dynia. No i kochani, jesteśmy w niebie. To jest wspaniałe. Aż bym to zjadła teraz. Jeszcze raz. No i oczywiście <laughs> kokos. Widać, że też bym miała na to ochotę. Gdybym jej nie pilnowała, to od razu by <laughs> zanurzyła dzioba w misce. A cała chata teraz pachnie dynią. Uwielbiam ten moment jesieni, że praktycznie codziennie coś dyniowego pieczę. No i właśnie tę większą ilość dyni, która tam jeszcze została, to sobie zużyję na zupę. Jakoś może jutro. Co, mango? Dobrze to pachnie. Moje psy też w ogóle uwielbiają dynię. Tutaj mamy takie bardzo kontrastowe połączenie smaków. Bo mamy delikatne, chrupiące, słodkie jabłko. Do tego mocno słoną, znaczy słony ten ser grecki. I bardzo porządnie, dosyć korzennie doprawioną dynię, która też jest taka, wiecie, mączysta, aksamitna, więc te konsystencje są bardzo różnorodne. Ach, no i do tego chrupiące orzechy włoskie. W dużych kawałkach. I ogórek. No i tak jak obiecałam, podaję kalorie. Sałatka ma 682 kalorie, 21 gramów białka, sporo zdrowych tłuszczy, pyszny smak, ogólnie 10 na 10. Trochę zmarznięta wróciłam właśnie ze spaceru z kokosem, więc to jest oczywiście idealny moment, aby opierdolić takie piękne ciastko, moi drodzy. Ale skoro jestem zmarznięta i mój mózg jakby działa bardzo spoko, no to do ciastka też zjem lody. No przecież kupiłam sobie wczoraj w Lidlu takie lody proteinowe, słony karmel. Bardzo je lubię. No i ta przekąska, czyli 80 gramów lodów i ciastko, ma około 260 kalorii. Piękna sprawa. Tak jak mówiłam, te ciastka no, mają sens na każdą okazję.
No jeszcze jako taki przedspanek zjadam sobie lody karmelowe z tym farszem do ciastek, który mi został. To jest połączenie bogów, bardzo Wam polecam. No i na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Życzę Wam, moi kochani, jak zwykle smacznego w życiu. Do zobaczenia następnym razem. Bye! You know I'm sexy.